Na tą prowokację Polaka?
No nie wiem, że tą kurtkę? A to jak zawsze zrobić się pajaca przecież.
Sparingi z klubu, jak sobie trener nagrał, jakby spoko, nie, niech sobie to robią.
Już po ogłoszeniu twojego rywala, Pączka, jakie wrażenia?
Super, no szacunek dla Pączka, mega, mega pozytywny gość, zajebisty kolega.
Przegrywam z tobą i zarabiam kurwa więcej niż ty!
Kurwa tych dwóch panów.
Kurwa, jak staliśmy tam dalej, powiedziałem mu dzień dobry, kurwa. To już jest kurwa stary, to już jest koniec mojej kariery, bo chcę ci powiedzieć więcej. To...
Na 14-latkę napadli z nożami i ja stanąłem w jej obronie. To właśnie popierasz, kurwa?
Oceniasz poziom dymów na tej konferencji?
Spoko, spoko.
Uważam, że Dawid ma większe szanse z Pączkiem.
Słuchaj, w jakiej formie jesteś bokserskiej, tak zapytam, tak? Pięściarskiej.
Mi się wydaje, że bardzo dobrze jest ze mną teraz.